W naszym technowinkowym serwisie możecie przeczytać, że nowy iPad Air jest prawdziwym koszmarem. Tylko dla kogo? Postaram się Wam teraz wszystko wyjaśnić. Po tej straszliwej zapowiedzi śpieszę uspokoić, że być może iPad Air jest prawdziwym koszmarem, ale tylko i wyłącznie dla serwisantów. Po prostu trudno go będzie naprawiać. A dla użytkownika ten sprzęt to same plusy. Przede wszystkim Apple postanowiło go odchudzić, z korzyścią oczywiście dla nas. W tej chwili jest lekki jak piórko, waży zaledwie 469 gram przy zachowaniu starych proporcji, czyli wyświetlacz ma przekątną 9,7 cala. Przy czym ekran to oczywiście Retina. W nowym iPadzie Air obudowę wykonano z jednego kawałka aluminium. Poza tym dzięki właśnie połączeniu lekkiej wagi i smukłości można go wreszcie bez problemu trzymać w jednej ręce. I to jest bardzo wygodne, nie czujemy bólu nadgarstka po jakimś czasie. Z tyłu znajdziemy także aparat fotograficzny z matrycą 5 milionów pikseli, który umożliwia nagrywanie filmów w jakości Full HD. iPad Air wyposażony jest w procesor A7, który wnosi do niego 64-bitową architekturę komputerową, która daje nam dwukrotnie szybszą pracę procesora głównego i grafiki. Czy jest szybki? Jest pioruńsko szybki. Można to pokazać w bardzo prosty sposób. Jest w tej chwili podłączony do sieci 3G. Wpisujemy sobie oczywiście onet.pl, klikamy idź i już jest. Działa naprawdę rewelacyjnie. Na iPadzie Air nie tylko doskonale surfuje się po internecie, ale także gra. Generuje naprawdę doskonałej jakości grafikę, a jest to zasługa procesora A7, który wspiera mechanizm OpenGL w wersji 3.0, znany do tej pory z komputerów albo z konsol do gier. Z pewnością nowy iPad Air jest szybki, wydajny i doskonale wykonany i każdy, kto używa poprzedniej wersji tego produktu, będzie nim zachwycony. Ja na co dzień używam iPada mini, a więc jestem przyzwyczajony do bardzo wygodnego i lekkiego tabletu. I być może dlatego w nowym Airze brakuje mi efektu wow, to jest sprzęt. To jest po prostu iPad.